Dzień dobry, Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Zapraszam na naszą dzisiejszą analizę. Dzisiaj 13 czerwca. Dzisiaj inaczej. Wtorki rozpoczynam nową serię, w każdy wtorek analiza i update odnośnie kryptowalut. Zapraszam. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą widoczną teraz na ekranie oraz klauzulą, która znajduje się tuż pod wideo. To zaczynamy. Przejdźmy na początek na platformę DIF Broker, na po prostu Bitcoina, wykres tygodniowy, czyli mamy tutaj wykres z długiego terminu. I spójrzmy właśnie z perspektywy na notowania Bitcoina. Od dołka z marca 2020 Bitcoin z poziomu 4000, tutaj ekstremalne minimum, wzrósł do prawie 70 tysięcy, 68 bodajże. Był to wzrost astronomiczny, tak? 1500% astronomiczny wzrost z Bitcoina. Jeśli zmierzymy nie od ekstremalnego minimum, tylko już powiedzmy tutaj od takiego technicznego przełamania poziomu oporu, czyli to jest poziom 9000, także wzrost jest bardzo duży, gdyż wyniósł 600% do szczytu wszechczasów. Kryptowaluty, Bitcoin charakteryzuje się właśnie tym ogromną zmiennością, ogromną możliwością potencjalnych wzrostów i dlatego cieszy się między innymi taką popularnością. Natomiast też ma drugą stronę medalu, zmienność jest także w drugą stronę, czyli tutaj od poziomu szczytu mieliśmy spadek, który jeszcze wszyscy doskonale pamiętamy, bo jeszcze szczyty nie zostały odrobione. Spadek od 2021 do dołka z zeszłego roku, który wyniósł ponad 70%, tak, prawie 80%. Czyli inwestorzy, którzy kupili tutaj Bitcoina w euforii na fali, gdy Bitcoin rósł, czy może którzy łapali dołki nadzieją, że się odbije, no to jeszcze cierpią na duże straty. Tak to właśnie jest z Bitcoinem. Ogromna zmienność, natomiast jeśli spojrzymy na wykres w długim terminie, to należy zauważyć, iż mimo częstych korekt i gwałtownych, trend jest wzrostowy, czyli każda korekta do tej pory została kupowana, Bitcoin powracał do trendu wzrostowego, więc jest to nowa klasa aktywów generalnie kryptowaluty i Bitcoin, czyli stwarza możliwości ogromnych wzrostów, ale towarzyszy temu także ogromne ryzyko. Tak jest zawsze, jeśli coś jest nowe, jeśli coś jest nowością, to właśnie z tym mamy do czynienia. Ogromne możliwości, ale także przeogromne ryzyko. Także jest to aktywo tylko dla inwestorów, którzy są otwarci na takie ryzyko, tak? Godzą się na tak dużą zmienność w swoim portfelu, na tak duże ryzyko.
Generalnie receptą na to jest zainwestowanie niewielkiej kwoty, tak? Czyli nawet jeśli notowania spadną o te 80%, co nie należy do rzadkości, to gdzieś tam nie będzie, nie wstrząśnie to nami, jakby musimy się na to zgodzić od początku inwestując w krypto. Także to musimy pamiętać, jeśli ktoś nie inwestuje w krypto, to musi to wziąć pod uwagę, zanim w ogóle zacznie. Okay? Dobrze, czyli dołek mieliśmy uformowany, poziom dna minimum po tych ostatnich spadkach, końcówka zeszłego roku. I kiedy to miało miejsce? Tu, kiedy było najczarniej, to właśnie tutaj w listopadzie zeszłego roku upadła największa kryptowaluta nieregulowana, FTX. Tak, tutaj było najczarniejsze nastroje, ale równocześnie to był najniższy poziom. I to jest takie bardzo ciekawe, iż po prostu to była bardzo zła wiadomość, no nieciekawa, przecież największa giełda upada, a mimo wszystko spadki są zatrzymane i to był dołek. Co wiemy dalej? Równocześnie z punktu widzenia analizy technicznej widzimy, iż cała tutaj ten price action, to co się działo z ceną, to jest wykres tygodniowy, czyli każda świeca to jest tydzień, uformowała nam taki potencjalny poziom dna, ponieważ formowała formację odwróconej głowy i ramion, która po prostu jest książkową formacją potencjalnego dna. I widzimy tutaj ramię, jedno ramię, czyli jedno takie dno, później jednakże osiągnięcie kolejnego dna, czyli to jest nazywana głowa, i kolejne tutaj już wyższy dołek, wyższy od tego poprzedniego i to jest nazywane kolejnym ramieniem. Jeśli formacja zadziała, czyli jakby jest realizowana, to musi zostać przełamana linia szyi. Linia szyi to jest po prostu tutaj opór, tak? Linia oporu. Tutaj łączymy dołek, szczyt, szczyt i ta linia szyi została już przełamana, tak? Mieliśmy tutaj wystrzał do góry popytu i mieliśmy przełamanie. W tym momencie testujemy tą linię szyi, tym razem jest to linia oporu, wsparcia dla nas, dlatego iż opór został już przełamany, czyli jesteśmy po drugiej stronie. Czyli tutaj testujemy, czyli w tym momencie Bitcoin jest na bardzo ciekawym poziomie, jest to kluczowy, kluczowy poziom wsparcia i wynosi on 25 tysięcy i właśnie go testujemy, czyli bardzo ciekawy moment na Bitcoina. Na uwagę należy zwrócić także, iż generalnie kryptowaluty nie należą teraz do centrum uwagi, nie ma żadnej euforii, jeśli chodzi o krypto, wręcz przeciwnie. Jeśli spojrzymy na taki indeks Fear and Greed, czyli strach i chciwość odnośnie krypto, to jest w dalszym ciągu strach. Nie jakiś ekstremalny, ale jest strach. Nie ma na pewno żadnej euforii, jesteśmy od tego daleko. Na co jeszcze chciałam zwrócić Państwu uwagę, co uważam, że jest bardzo ciekawe, to to, iż ostatnie wzrosty, tutaj właśnie kiedy Bitcoin miał siłę pokonać tą Ten poziom 25 tysięcy to było nie kiedy indziej, tylko kiedy zaczęły się problemy z kolei nie na giełdzie kryptowalut, tylko zaczęły się problemy w bankach, czyli w tradycyjnym systemie bankowym. I tutaj mieliśmy bardzo duże wzrosty na krypto, na bitcoinie. Nie tylko bitcoinie, ale w tym momencie analizuję bitcoina. I to jest ciekawe. To widzimy, iż inwestorzy poszukiwali bezpieczeństwa z banków w krypto. Jakby proszę pamiętać, iż Bitcoin został stworzony nie kiedy indziej, tylko w 2009 roku, czyli w sercu kryzysu z 2008 roku, tak? Czyli jakby spełnia swoją funkcję. Czyli jeśli pojawia się popyt i rośnie aktywo, kiedy są problemy w sektorze bankowym, no to właśnie jakby realizuje to, dlaczego został stworzony. Jest to ciekawe. I na bardzo ciekawym momencie teraz się znajdujemy. Przejdźmy do wykresu dziennego, żeby zobaczyć jeszcze analizę w innym aspekcie. Typowa analiza techniczna. Można tutaj wyrysować kanał spadkowy, który daje nam poziom oporu, poziom wsparcia, tak? To jest jeden poziom. Równocześnie można się pokusić o narysowanie linii równoległych, które łączą całe nasze wzrosty i to też widzimy jakiś kanał wzrostowy w tym momencie też można narysować, tak? Można się tutaj pobawić o precyzyjne narysowanie, ale gdzieś tam są takie poziomy, tak? Czyli jeśli połączymy te dołki, to gdzieś tam także jesteśmy na poziomie wsparcia wynikającym z innych układanek. Czyli jest to retest z wyższych interwałów, retest linii szyi, potencjał jest. Oczywiście, jak w każdych aktywach, ale już szczególnie jeśli chodzi o krypto, ryzyko, ryzyko, ryzyko. Czyli jeśli inwestujemy z dźwignią, no to bardzo duże ryzyko. Także tutaj jeśli byśmy wykorzystywali do tego Forex, krypto, Forex, ryzyko jest ogromne. Natomiast można zainwestować dużo, dużo spokojniej. Tylko teraz, jak zainwestować w Bitcoina? Tu się pojawia kolejna bardzo ciekawa sytuacja. Przejdźmy może do tutaj wycinków prasowych, które przygotowałam. Czyli FTX, to już o tym mówiłam, ale informacja z ostatnich tygodni to jest informacja odnośnie Ledgera. Ledger jest to no, taki cold storage, jak tak powiem po angielsku, jako już polskiego naprawdę na bieżąco nie używam, czyli przechowywanie na zimnym portfelu, proszę bardzo.
I ten popularna metoda przechowywania kryptowalut Bitcoina zaczyna stać pod znakiem zapytania. Jak to się mówi, twoje klucze, twój Bitcoin. Teraz okazuje się, iż nie do końca tak, ponieważ Ledger zaoferował nową usługę, której niby dla bezpieczeństwa, ale ujawnia równocześnie, iż te klucze nie do końca są tylko twoje, tylko on także może je posiadać. I to jakby cała koncepcja leży teraz jest zachwiana i stawia pod znakiem zapytania samego Ledgera, a przynajmniej bezpieczeństwo Ledgera. Więc taka jest sytuacja. Generalnie, jeśli ktoś chce inwestować w kryptowaluty, teraz jest kluczowe odpowiedzieć sobie na pytanie, gdzie? Gdzie, w jaki sposób, gdzie przechowywać swoje krypto? Tu chyba nie ma idealnej odpowiedzi. Najlepsza będzie dywersyfikacja, czyli w kilku miejscach, na kilku rozwiązaniach. I tutaj jednym z takich rozwiązań są ETF-y, czyli tradycyjne konto maklerskie, DIF Broker oczywiście, i inwestowanie za pomocą ETF-ów. Najpopularniejszy emitent takich ETF-ów jest 21 Shares. Jest to największy emitent kryptowalut, jest to emitent z Szwajcarii i posiada szereg różnych ETF-ów, ETN-ów, które pozwalają na ekspozycję właśnie w krypto. Zapraszam do sprawdzenia wszystkich informacji bezpośrednio na stronie emitenta. Można sobie tutaj wszystko wyszukać, ale jest to na pewno ciekawa propozycja dla osób, które jeszcze nie weszły w krypto, a to jest coraz bardziej skomplikowane, lub po prostu już są w krypto i dodanie kolejnej metody inwestowania, tak? Czyli na przykład tutaj, jeśli weźmiemy na poszukiwanie instrumentów względem rodzaju aktywu, single asset, żeby to był ETF na pojedynczą walutę krypto. I tutaj mamy listę. I takim ETF-em jest ABTC, to jest ETF na Bitcoina. I taki ETF mamy na naszej platformie. Należy zwrócić uwagę, co jest ważne, iż dany instrument, ten ETF, wiernie odzwierciedla Bitcoina, tak? Czyli jeśli Bitcoin stracił na wartości ponad 70%, to ten instrument także stracił tyle samo. Wzrosty od dołku Bitcoin zyskał ponad 70% i ten instrument także zyskał ponad 70%. Czyli widzimy, iż wiernie naśladuje Bitcoin i to jest bardzo, bardzo ważne. Czyli można w bardzo łatwy sposób, bez dźwigni, co jest ważne, bo dźwignia stwarza nam dodatkowe ryzyko, a Bitcoin nie potrzebuje dźwigni tak naprawdę. On potrafi osiągnąć takie wyniki w dwie strony, że dźwignia naprawdę nam do niczego nie jest potrzebna.
Więc takie są możliwości, taka jest sytuacja aktualna. Na co jeszcze należy zwrócić uwagę równocześnie? Iż aktualnie Bitcoin po wzrostach z tego roku notuje korektę, konsolidację tutaj na poziomie wsparcia, ale negatywne informacje, jakie właśnie się okazują aktualnie na temat krypto, czyli że Ledger stoi pod znakiem zapytania, a przecież większość uczestników rynku właśnie tam przechowuje swoje waluty i to nie ma żadnego, absolutnie żadnego odzwierciedlenia to w cenie instrumentu, tak? Czyli mieliśmy upadek FTX, mieliśmy tutaj reakcję na wykresie, tak? Teraz nie mamy żadnej reakcji, tak? Czyli są negatywne informacje odnośnie krypto, a reakcja jest żadna. Czyli Ledger jest jedną negatywną informacją. Pojawiają się także problemy regulacyjne dla Binance i dla Coinbase, kolejnych giełd kryptowalut. To są już giełdy regulowane, ale tak nie ma tutaj żadnej zmienności na krypto, na tak negatywnych informacjach. Czyli to jest bardzo pozytywne i należy to zwrócić uwagę. Okay? Czyli to jest Bitcoin, metoda inwestowania na Bitcoin. Kolejną główną kryptowalutą jest oczywiście Ethereum. Zobacz Ethereum za ten sam okres, wykres tygodniowy. Ethereum, jako iż jest to kryptowaluta, można powiedzieć, młodsza, z mniejszą liczbą uczestników, mniej popularna, wzrosty, zmienność jest tutaj większa. Czyli od marca 2020 mamy tutaj astronomiczny wzrost, prawie 5000%, spadek taki sam jak Bitcoin, ponad 70%, tutaj widzimy na wykresie 78% za ostatni okres. Czyli widzimy analogię, jeśli chodzi o to, kiedy są spadki, kiedy są wzrosty, są to waluty bardzo skorelowane ze sobą. Dołek Ethereum miał wcześniej niż Bitcoin, w pierwszy tutaj, kiedy dokładnie, czerwiec, połowa zeszłego roku. Dołek z ostatniego kwartału wyżej niż ten z czerwca zeszłego roku i widzimy wzrost do szczytu tutaj, odreagowanie prawie 100%. Przejdźmy na wykres dzienny Ethereum. Można narysować z łatwością linię trendu wzrostowego, która wspiera aktualne wzrosty dla Ethereum. To może być aktualną taką mapą do tego. W tym momencie, proszę zauważyć, Ethereum znajduje się właśnie na tym poziomie wsparcia, czyli jest to ważne i warto obserwować, jak tutaj zachowa się Ethereum, czy jest to dobra okazja, czy też niekoniecznie. Zobaczymy, jak tutaj się zachowa. W tym momencie wczoraj spadki, test, zobaczymy, jak to będzie dalej rozegrane. I także na stronie emitenta 21 Shares znajdziemy odpowiedni ETF, ETN, tak naprawdę to są tutaj różnice. Niedługo dla klientów będziemy przygotowywać webinar właśnie tylko na temat kryptowalut. Jeszcze trudno mi powiedzieć dokładnie, kiedy będzie, ale on jest już w planach. A jeśli mówię o webinarach, to już w przyszłym tygodniu przygotowuję webinar, wyślemy zaproszenie znowu tylko dla klientów na temat generalnie rynku jako całości. Nie, w ogóle tam nie będzie mowy o krypto, po prostu o inwestycjach. Także kto jest klientem, otrzyma zaproszenie i serdecznie zapraszam na ten webinar. Kto nie jest klientem, serdecznie zapraszam, żeby nim się stał, na pewno warto. Czyli tak to, tak? Natomiast jeśli chodzi o krypto, ja tutaj pokazuję emitenta 21 Shares, ale mamy tych emitentów bardzo, bardzo dużo i nie trzeba się ograniczać tylko do niego, tak? Bitcoin, jeśli wpiszemy w wyszukiwarce na platformie, przypominam, zawsze trzeba wpisywać wszystko w języku angielskim. Mamy szereg, bardzo dużo ETF-ów, ETN-ów, wszystko na wszystkich giełdach, szereg akcji, które są powiązane z krypto, z blockchainem, także naprawdę jest co robić. I sytuacja wydaje się bardzo interesująca w tym momencie, w tym, w którym się znajdujemy właśnie dla krypto. To potwierdza zarówno jakby fundamenty, tak, jak i po prostu price action i to, co się dzieje teraz pod względem analizy technicznej. Czekam na komentarze z Państwa strony, czy takie analizy krypto Państwa interesują, czy jest to dobry pomysł, czy też niekoniecznie. Zapraszam do takich pierwszych feedbacków z Państwa strony. Jeśli materiał się podoba, zapraszam do pozostawienia lajków. Życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.